Witam na kanale Madara.pl. Dzisiaj gramy w Call of Duty Modern Warfare 3. To już jest ósmy odcinek kampanii. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania, łapeczki w górę. Zaczynamy gry. Nitro. Easy Karof pokazał mi moc szczytnej idei. Potrzeba tylko iskry. Jeśli się zakli wszystko wybuchnie. Dranie chcieli mnie powstrzymać, upokorzyć, zdeptać. Ale nie. Szacunek do wódcy zdobyłem w całkiem inny sposób. Nie zginam się, nie łamie, po prostu płonę. Jego misja to moja misja, jego walka to moja walka. Chce podpalić cały świat? Dobrze. Zasługuje na to. Podaję zapałkę. Wielkie idee potrzebują wielkich ludzi. Ruszajmy. Pora... wszystko spalić. Zniedźmy jakiś pożar. Normal komedii. Dawna żołnierka SW, z kamizelką, z bombą, w rosyjskim samolocie. Zmusili ją. Jestem tego pewna. Samara. Znakomita żołnierka. Walczyła razem ze mną, po czym musiała wrócić do rodziny. Co się działo w miejscu katastrofy? Podkładali tam dowody, żeby nas wyrobić. I zbierali całą resztę. Zabiliśmy ilu się dało i zgarnęliśmy telefony. A czarna skrzynka? Zniszczyliśmy ją. Sprytnie. Nie pozwoliliście Makarowowi przejąć kontroli. Jeśli na pokładzie samolotu byli agenci koni, to musieli się wymknąć. Makarow nie jest tak głupi. Niektórzy uwierzą, że SW są za to odpowiedzialne. Dzięki Wam nikt tego nie udowodni. Ludzie będą spekulować, ale pokonaliście Makarowa. To nie wystarczy. Wysłałam Aleksa śladem koni. Jeśli są w Urzykistanie, to ich odnajdzie. Rozumiem. Przegrupuję się z 141. Będziemy w kontakcie. I Fara. Tak, Lazuel? Przykro mi z powodu Samary. Mnie też Jak się trzymacie? Ojdzie! Moi bracia I... <gryw> Jak tam, towarzyszył? Bywało lepiej Pieprzeni ultranacjonaliści Obraz z monitoringu na lotnisku Pasażer miał bilet na lot 761. Lewy paszport. Pomoc z wewnątrz. Już prędzej. Nie zatrzymali go. Wszedł jak do siebie. To Makarow. A Fara i Alex coś mają? Mało by coś udowodnić. Bydlak zamienia amerykańskie pociski w broń chemiczną i zabija własny lud. Morduje cywili. Zrzuca winę na Farę. I Stany Zjednoczone. Tak, i gra z ogniem. Klasyczna prowokacja. Szuka wojny. Wschód i zachód. Wielkie starcie. Dadzą się na to nabrać, Kate? Wojna jest blisko. Kurwa, mieliśmy go w garści! Mogłem go zabić, kiedy miałem szansę. Co cię powstrzymało? tam będziemy. Uwaga! Makarow i jego ludzie wciąż mogą być w środku. Jeśli tak, dostańcie go żywego. Przyjąłem. Gdzie medycy? Ratownicy nie pojawią się, dopóki nie będzie tam bezpiecznie. Wygląda na to, że loża VIP na drugim piętrze może być kolejnym celem Makarowa. Chryste, panie. Dokładnie. Ghost do i ja będziemy tam za 10 minut. Przestajemy go. Bez odbior. Makarow mówił o lotnisku, ale zaatakował stadion. Kurde, co to...

Do strefy dla wipów. To na drugim piętrze ruszamy. Zbieram kawała. Strzelają! Na szczycie schodów! <gryzny> Schody wszystko! Przed nami gierów! są z drugiej strony. Prowadzą na drugie piętro. Ostrożnie, ze strzelaniem. Kontakt z przodem! Ruchę!

Uzu, idziemy! Headshot!

to flash był Nie. przechodzę przez sklep tak jest! Jeden jest! No kurwa, od boku mi wyszedł. Śmieć pan. Zaraz go kurwa usadzimy. Przychodzę przez sklep! Kurwa... La, la, dlaczego ty mi nie pomagasz kurwa cywila, zabiłem Szkody! Musimy się dostać na górę! Przechodzę przed sklep! Tak jest! Uciekać stąd! Zawiedzę się! Cel to drugie piętro. Przodem są. Ruszam w stronę schodu. Bóg no! leży na schodach. Rozumiem. Następne piętro. Zajmę się. Kryfa dla VIP-ów jest blisko. Wchodzimy tam. Sekcja VIP, w pól Ruch w środku, zachować czujność. Za tobą, sierżancie. Siły specjalne! Ręce na widoku! Jesteśmy ratownikami, nie strzelajcie! Jak się tu dostaliście? Ochrona! Ochrona nas puściła! Co was tu przyprowadzi? Proszę, próbujemy uratować tych pomocy! Proszę, pomóż żołnierzu! Output Wszystko gra? Dostałem w Ale chaos. Mieli bomby. To był ich kolejny cel. Złoty orzeł odbiór. Znaleźliśmy ładunki wybuchowe w sekcji VIP. Ani śladu Makarowa. Przyjąłem. Zabezpieczyć teren. Policja rozstawiła kordon. Makarów będzie musiał szybko uciekać. Będziemy za pięć minut. Nie pozwólcie mu zwiać! Zrozumiano. Karas. Tak jest. Zabezpieczyć ładunki do drugiego punktu ewakuacyjnego. Rozumiem. Tędy! Użyjemy windy! Ja. I Wypatruj makarowa. Nie strzelać. To cywil. Uciekaj w bezpieczne miejsce. Zbliża się pojazd. Chyć się. To może być makarow. Wyłazić z pojazdu! Wyłazić! Kurwa już! Proszę zabezpieczyć ręce! Ręce! Pokażę ręce! Skotki Jezu! To on. Włody mi że z samochodu! Spokojnie. Tyle wystarczy, a teraz ani Sprawdź go. Boisz się, kapitanie. I słusznie. Zamknij się. Na kolana, kurwa! Czysto! Chcesz mnie zabić? Też o tym myślałem. Radzę ci to zrobić. A ja radzę twoim ludziom się wycofać, ale już. Nie wycofają się. To raczej w waszym stylu. Pilnuj go. Do wszystkich mamy Makarowa. Przyszliście transport. Przyjąłem, John. Pewnie spróbują go odbić. Na no to liczymy. W lewo. Sprawdzamy pojazdy i w drogę. Przyjąłem. Ruchy! Czysto! Ruchy! Makarow nie może stawać. Idziecie prosto w pułapkę. Granat Ruchy! Ruchy! Myślicie, że mnie stąd wyprowadzicie? Możemy też wywlec się siłą. Jazda! Pojmanie mnie... Nic wam nie da. Da nam wygraną. No kurwa, idź, Kontakt! tylko jeśli pokrzyżujecie mi plany. przykro mi, ale to kontakt. Po prostu nie możemy. Jest ich Aha! Aha! Jestem I ruszamy. Zabiorę go. Tu nie jest bezpiecznie, musimy ruszać. Nigdzie nie będziecie bezpieczni. Szczęście cię opuściło, Makarów. Nie wierzę w szczęście, tylko w planowanie. Hej! Oznacza kiepski plan. Idź! Znalazłem jakieś przejście się ruszamy. Błogosławię waszą odwagę, ale przeklinam waszą głupotę. Skup się na sobie. Nikt nie jest niezastąpiony, nawet ja. Pośpiesz się, Sof, musimy ruszać. Ruch! Chryste, nie jesteś żołnierzem, tylko bandytą. Ci ludzie potrzebują lekarza. Co cię powstrzymuje przed pomocą, im sierżancie? Ty. I... To twój wybór. To twoje dzieło, nie nasze. To niewinni ludzie. Nikt nie jest niewinny. Wojna polega na zdradzie. Coś pierdolenie. Przeszedłem. Jest czysto. Wyjście w polu widzenia. Tędy. Tupa w troki. Pora, żebyś poznał kilku moich znajomych. Gdzie oni są? Blisko. Ruchy mówię. Moi też. Powinniśmy mieć świadomość przegranej. Wciąż myślisz o zwycięstwie. Pomyśl o sukcesie. Idź dalej. Ходзоу! Займёшься макаронами, их! А, а, снова! стрелков! Молотов, Молотов! А, а, ложись! Ложись! А, а, бросаю молота! Уживаю молотову! CZYSTO! Dziękujemy. Idziemy na zewnątrz. Na kolana. Na kroku, kurwa. Zajmij się prawą, sierżancie. Podnieś to. Na drugą stronę, Wadimi. Ruchy! Chwoty jesteśmy na zewnątrz. Na wschód od stadionu. Jak sytuacja? Brawo, sześć. Jesteśmy na stanowisku. Uwaga! Drugi personel zbliża się od północy. Ghost westrza Was jako sniper. Tak jest. Spotkamy się przy głównym punkcie ewakuacyjnym, bez odbioru. Ja zajmę się makarowem, a ty utoruj nam drogę. Zabezpieczę obszar, idziemy do punktu ewakuacyjnego. what's Od boku mnie zabił. Dorwałem go. Nie, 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 tak jest. Tak. dorwałem go. cel zlikwidowany. lewej. jeden wróg wciąż tam jest. Czysto, nie widzę żadnego zagrożenia. Brawo, sześć, zaraz będziemy na lądowisku. Przyjąłem, ruszamy. Simon Riley. Myślałem, że zostaniesz na lotnisku. I Tam umrzeć. Jeśli chcesz przeżyć, przestań grozić mym ludziom, Władimirze. Czy my jesteśmy na ty, Hershel? Więc nasz imiona, każdy może sobie zajrzeć do A! Co jeszcze planujesz? To? Co masz na myśli? Niezwykłe. Miałem was za mądrzejszy. Zadałem pytanie. Ja też chcę coś spytać. Która godzina? A co Cię to obchodzi, do cholery? Wyczucie czasu to podstawa. Myślę, że każdy dobrze zapamięta te chwile. Nie wszyscy przyjemnie. Lotnisko! Odciągnął nas od celu! Wszelki skurwiel! Zwalę ci ten chory łeb makaron! mnie? Nie rusz tego! No dalej, dawaj! Zamknij Za mordę! Zajebie ja. Mamy go! Jest naszym więźniem! Nigdzie się stąd nie ruszy! Odpuść, sierzancie! Ponoć bronicie dobra. Płonisz za to w piekle. Zdechniesz w kółaku z resztą ruskich szczurów. Do zobaczenia... Soap. Przyrzekam. Mogę cię nie powstrzymywać. To była słuszna decyzja, ser. Na tamtą chwilę... Bezpieczna transmisja, to Pentagon. Nie mam uprawnień. Ujderz. Nie, nikt. Lepiej zostanie. Kate, pomówmy. Próbowałem cię znaleźć. John, macie zjazd rodzinny? Nawet lepiej. Czego chcesz? Władimira Makarowa, tak jak wy. Słuchamy, generale. Znalazłem trop funduszy Makarowa. Nie szukamy pieniędzy. Soap, znajdziecie kasę, to i Makarowa. A skąd te dane? Bez wsparcia nie macie szans. Znowu podło? No, kurwa, nie wierzę. Soap, tęskniłeś? Założę się, że tak. Prawda? Jeśli namierzasz tę rozmowę wezwij na lot. jesteś jesteś niemiły. Co kombinujesz? Chcę wykonać tej jebaną robotę. Może też spróbujesz? Ja tu kurwa jestem od zabijania wrogów. A ty co robisz? Chłopcy, bądźcie profesjonalni. Kapitanie, pozwól, że nakreślę pełny obraz. Wiem, że chcesz mieć Makarowa w trumnie. Ja mam do niej gwoździe. Co chcesz w zamian? Powrót do służby. Nie mogę tak skończyć. Chcę mieć jeszcze jakieś zasługi. Sprawdź pocztę, Kate. Będę w kontakcie. Wysłał nazwisko i miejsce. Nie poszła ludzi na misję zleconą przez to niego. To nie jest misja, John, Nic tylko. Tego. Dane. To jebany kłamca, Kate. Pracuję w CIA John. Znam się na kłamstwach. Tak jak ty. Kapitanie. Wciąż wymieniamy się danymi. To dokładnie to samo. Prawda. Ryzykowna, ale Garik ma rację. Szefie, damy radę. Johnny, idziesz ze mną? Oczywiście. Bądźcie ostrożni. Dobra. Co dostaliśmy od szeferda? Ile z tego jest od Gravesa? Są wspólnikami w zbrodni. Dosłownie. Teraz są naszymi. Sprawdziłam te dane. Są dobre. Znaleźli osobę finansującą Makarowa. To oligarchini Milena Romanowa, która od lat za kulisowo wspiera działania Makarowa. Gdzie przebywa? Na prywatnej wyspie. Odizolowanej. Normalnie Forteca w raju. Zgadnijcie, kto robi za ochronę. Grupa Koni. Dane zawierają schematy i plan całej wyspy. Czego szukamy? Nie możemy zwinąć Mileny. Oficjalnie nie, ale możemy zwinąć jej kasę. Tam są serwery, dzięki którym dorwiemy się do jej banku. Trzeba będzie przebić się przez zabezpieczenia. Ktoś musi mieć klucz dostępu. Znajdźcie go, ja się połączę i złamie zabezpieczenia. Dokonamy infiltracji wodą i rozdzielimy się. Ja zgarnę klucz, Ghost zabezpieczy tylny perymetr. Potrzeba czujki. Będę koordynować wszystko za pomocą drona. Podoba mi się to. Ruszajmy za kasą. Sąd gotowości, Johnny. Nadciąga burza. Chłopcy meldujcie! Ruszamy do celu, zaraz się oddzielimy. Mam widok z góry. Brawo do roboty. Ruszam. Tak jest. Priorytetem jest klucz dostępu. Ma bezpieczeństwa Mileny. Jest teraz naszym ważnym celem. Są w cel przebywa po twojej stronie wyspy. Jego pech. Znajdę go. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie odcinka. Widzimy się za niedługo w kontynuacji. A na dzisiaj to będzie tyle. Nara.